Zacinacie się z Soblem w windzie. Co mu mówicie?
Że jest zajebisty. Tak.
Fajne dziarki masz.
Ja bym prosił o autograf.
No patrz ty się.
A, brakuje ci słów.
Nie wiem, ja bym mu kazała zaśpiewać wszystko od początku. Wszystkie płyty, od kontrastu.
Że ma bardzo ładne perfumy, bo już miałam okazję z nim porozmawiać i naprawdę niesamowicie pachnie. To jest pierwsza rzecz, którą bym mu powiedziała. A drugą, że naprawdę ma piękny głos i jest świetnym reprezentantem polskiej sceny.
Że go kocham, bo jest najpiękniejszym człowiekiem, serio, jest wyjątkowy i znaczy dla nas cholernie dużo po prostu.
Sobel zostaje nauczycielem w waszej szkole. Jakiego przedmiotu uczy?
Muzyki, biologii.
Czemu biologii?
Bo jest przystojny! Albo jest psychologiem.
Przyrody.
Francuskiego, bo wydaje mi się, że dobrze włada językiem francuskim.
Muzyki pewnie.
Zamieniacie się z Soblem na jeden dzień ciałami. Co robicie w pierwszej kolejności?
Spotykam się z Okim. O, to też dobre. Albo... No ja bym chciała też zagrać taki koncert, jakbym była na jego miejscu, no.
Władam językiem francuskim.
Gramy koncert! Tak by było.
Widzicie, chłopaki, można tak od razu, normalnie.
Patrzyła w lustro cały dzień.
Sobel dzwoni do was przez przypadek. Odbieracie?
Nie, ja nie odbieram.
Ja bym odebrała.
Co byś powiedziała?
O matko, to on by musiał coś mówić. Jak on dzwoni, to on mówi.
Skąd mam wiedzieć, że to on?
Powiedziałbym, że to on dzwoni.
Zagięliście mnie.